Jak to się stało, że jedna z większych zmian w iRacing przeszła absolutnie bez echa, a dla niektórych może to być prawdziwy game changer? Zapraszam. Na kanale niedawno przekroczyliśmy dwieście subskrypcji, wielkie dzięki za wasze zaangażowanie i za to, że oglądacie. iRacing jest drogie, temat jest znany i wałkowany za każdym razem, kiedy tylko rozmawiamy o tym symulatorze. Przypomnę, że subskrypcja netto bez żadnych rabatów kosztuje sto dziesięć dolarów. Dodatkowo ogromna część zawartości dostępna jest dopiero po wykupieniu za kolejne pieniądze. iRacing ma jednak kilka sposobów, żeby zachęcić nas do ścigania i do wydawania pieniędzy. Jednym z nich jest tak zwany Participation Credit Program. Polega on na tym, że za uczestnictwo w mistrzostwach możemy dostać wirtualne dolary, które potem możemy wydać na dodatkową zawartość albo obniżyć koszt samej subskrypcji. Żeby kwalifikować się do otrzymania kasy, musimy wziąć udział w co najmniej jednym wyścigu danej rundy i przejechać pięćdziesiąt procent dystansu lidera. Jeśli seria trwa dwanaście tygodni, a cztery najsłabsze wyniki są odrzucane, to analogicznie wystarczy, że weźmiemy udział w ośmiu rundach. Ilość pieniędzy jest uzależniona od poziomu serii. Za serię C i D dostaniemy cztery dolary na sezon, a za serię B i A siedem dolarów na sezon. Z programu wyłączone były serie Rookie, Pro oraz World Series. No i super, ale gdzie ta zmiana? Otóż w ostatnim czasie, tak naprawdę sam nie jestem pewny kiedy, do grupy serii C i D dołączyła również grupa wyścigów z kategorii Rookies.
Huh?
Jest to ogromna zmiana, ponieważ do tej pory, żeby kwalifikować się na zarobienie kilku dolarów za ściganie, musieliśmy najpierw pieniądze wydać. Musieliśmy kupić tory lub samochody, które dopiero dawały nam szansę spełnienia tego wymagania minimalnego uczestnictwa w mistrzostwach. Natomiast teraz wystarczy, że będziecie korzystali z darmowej zawartości, a na wasze konto będą wpadały wirtualne dolary. Nie muszę chyba mówić, jak duża jest to zmiana dla osób, które nie chciały wydawać dodatkowych pieniędzy, ponieważ iRacing samo w sobie było już dla nich drogie. Od teraz będą mogli jeszcze bardziej obniżyć koszt swojej subskrypcji albo powoli dokupować kolejną zawartość. Nie wiem, jak to się stało, że cała sytuacja przeszła bez większego echa. Znalazłem w internecie tylko kilka postów osób równie zdziwionych jak ja na Reddicie. Oprócz tego, sprawdzając iRacing Companion na telefonie, natrafiłem jeszcze na stary opis, gdzie jasno jest mowa o tym, że seria Rookies jest wyłączona z tego programu. Także zmiana przeszła jakoś bez większego echa. Na YouTubie też na ten temat nic nie ma, co jest dla mnie w ogóle dziwne, ale patrząc na to, od kiedy w ogóle mm, można te kredyty zarabiać, że naliczyło mi za poprzedni sezon cztery dolary, to wszystko wskazuje na to, że zmiana ta zadziała się mniej więcej na przełomie trzeciego i czwartego sezonu dwa tysiące dwudziestego piątego. Także słuchajcie, korzystajcie. Za chwilę rusza pierwszy sezon dwa tysiące dwudziestego szóstego.
I nie wiadomo tak naprawdę, jak długo utrzyma się seria Rookies w tym programie, natomiast wiem na pewno, że jeśli dostaniecie kasę, to tego, co za nią kupicie, już nikt wam nie zabierze. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, cześć.